Dzień dobry. Największym sukcesem propagandowym Kościoła i kościelnych naukowców jest stworzenie obrazu porządnego Jezusa. Historyczny Jezus był synem córki jednej z licznych żon pierwszorzędnych z haremu Heroda Wielkiego, Marii Herodiany. Maria Herodiana do urodzenia się Jezusa służyła jako prostytutka świątynna byka Serapisa. I dlatego Jezus uważany był za dziecko Boże, czyli jednego z tysięcy Bożych Nizaryjczyków. Nizaryjczycy byli świętymi żydowskimi wojownikami noszącymi pod luźnymi i długimi szatami krótki perski miecz Sike. Od nazwy tego miecza, którym Nizaryjczycy często skrytobójczo mordowali swoich przeciwników, nazywano ich Sykaryjczykami. Herodiana miała kilku mężów i z każdym innego syna, a po kilku rozwodach została żoną pierwszorzędną, najważniejszą, króla Heroda Agrypy. Jezus chciał zostać królem żydowskim i zwyczajem władców żydowskich tego okresu już za życia postanowił być bogiem płodności, bo wiązało się to z udziałem w świątynnych, pijackich orgiach seksualnych. Przed jednymi z helenizowanymi Żydami udawał, że jest greckim bogiem Panem, natomiast przed potomkami władających wcześniej Palestyną Persą udawał, że jest bogiem słońcem Mitrą. Kult Jezusa światła słonecznego, Chrystusa, utworzył 30 lat po śmierci Jezusa apostoł Paweł i dlatego współczesnych Jezusowi wyznawców sekty Pana nikt nie nazywał chrześcijanami, a zelotami i sykaryjczykami, którymi przewodzili apostołowie i bracia Jezusa. Szymon Zelot, apostoł i brat Jezusa, był dowódcą zelotów, czyli gorliwych. W Antiochii po raz pierwszy nazwano uczniów chrześcijanami, a stało się to za Klaudiusza. Za Cezara Klaudiusza w Azji Mniejszej, w Antiochii, użyto po raz pierwszy nazwy chrześcijanie w sekcie apostoła Pawła, który przed ukrzyżowaniem zwalczał Jezusa i jego uczniów, sam uczniem Jezusa nie był i dlatego nie ma nic o chrześcijanach w dokumentach, bo być nie może. Natomiast apostołowie i wyznawcy Jezusa, Pana i Mitry są świetnie opisani jako zeloci i Sykaryjczycy i to oni doprowadzili do zniszczenia Jerozolimy w roku 70 naszej ery.
Jezus udawał przed tłumami Boga płodności i ciemne masy żydowskie były zachwycone. Natomiast jego kilkuset kuzynów i braci z haremów herodowych, będących arcykapłanami i zarządcami kraju, uważało go za pijaka, żarłoka i miłośnika prostytutek. Dlatego wszyscy ewangeliści zgodnie podają, że uważano go za pijaka i żarłoka. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba i nie pił wina, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok, pijak, przyjaciel grzeszników i celników. Kuzyn Jezusa, Jan Chrzciciel, pierwszy udawał greckiego boga Pana, przedstawianego w dzisiejszych czasach jako diabeł. Dlatego przed orgiami przyprawiał sobie rogi, okręcał skórami wielbłąda całe swoje ciało, łapał szarańcze, mieszał z miodem i jadł te robaki, wmawiając ogłupiałym Żydom, że to manna z nieba i tak go Bóg żywi. Po śmierci Jana Chrzciciela Jezus przejął Janowe prostytutki i w sposób podobny odprawiał swoje msze, w których królowała jego ukochana prostytutka Maria Magdalena. Łukasz w rozdziale 7 od wersetu 36 do rozdziału 8 i wersetu 3 opowiada historię prostytutki, która umyła Jezusowi nogi i namaściła olejkiem i otarła włosami. W innych fragmentach Ewangelie podają ponad 20 razy, że to Maria Magdalena, ukochana Jezusa, udająca obłąkaną, była tą, która namaszczała Jezusa olejkiem i ocierała włosami. Tylko dlatego Watykan przyznał w końcu, że Jezus spędzał swoje życie w towarzystwie prostytutki. To, że Jezus był pijakiem i żarłokiem, wynika jasno z Ewangelii. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego w komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź ze mną. On wstał i poszedł z nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem <clears throat> i jego uczniami. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszy, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami?
Na pytanie osób wykształconych, dlaczego Jezus żre i chla z grzesznikami i kurwami, Jezus zwykł odpowiadać: nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Do roku 325, do pierwszego soboru w Konstantynopolu, gdzie cesarz Konstantyn Wielki, sam czczący Jezusa jako Mitrę, czyli Słońce, zapoznał chrześcijaństwo z Biblią, wszyscy chrześcijanie byli gnostykami i czcili Jezusa jako Boga płodności różnych maści. Uczestnictwo w seksualnych mszach traktowano jako obowiązek religijny. Pierwszym chrześcijańskim pisarzem nowego chrześcijaństwa, Konstantyna, czyli dzisiejszego, opartego na Biblii, był Euzebiusz z Cezarei, biskup i osobisty sekretarz Konstantyna I. O tak zwanym świętym Mikołaju, biskupie Aleksandrii, pierwszych chrześcijan i apostołach, takie zostawił świadectwo w historii kościelnej. Mikołaj, mając śliczną żonę, zaraz po wniebowstąpieniu Pana naszego, zasypany został wymówkami przez pełnych zazdrości apostołów, więc wziął i wprowadził ją pomiędzy nich i pozwolił, żeby zabawiał się z nią każdy, który ma na to ochotę. Oni mówili, że to było idealnie zgodne z jego powiedzeniem, że każdy powinien nadużyć swoje własne ciało. I ci, którzy zaadoptowali tą herezję, naśladowali zarówno przykład, jak i powiedzenie dosłownie, na łeb, na szyję pędząc w cudzołóstwo. Historia kościelna Euzebiusza pełna jest podobnych opowieści o wyczynach Jezusa i apostołów, zgodnych z Ewangeliami, lecz sprzecznych z teologicznym i kościelnym praniem mózgów. To tyle. Dziękuję Państwu bardzo.